No ja właśnie mi się wydaje, że to za głęboko tam jest.
Duch doliny nigdy nie umiera. Nazywa się go mistyczną kobietą. Brama mistycznej kobiety jest źródłem nieba i ziemi. <laughs>
No ja się chowam z głową, no bez jaj, dzięki bardzo. Klara! Nie no, w tym miejscu to powinno być już...
Cześć, cześć, cześć!
Jak się czujesz?
No, zaraz się dopiero poczuję, na razie się nie czuję jeszcze.
Pierwsze morsowanie Grzesia pod lodem prawdziwe.
Poniżej zera.
Jak się czujesz?
Czuję się dobrze. Myślę, że będzie lepiej.
Dasz radę.
Myślę, że tak.
A Wojtek oczywiście przychodzi na gotowe. Tam daleko widać Wojtka. Co masz?
Kamerkę.
Co masz?
A, petardy. I oświadczenie do wypełnienia dla ciebie jeszcze.
No, a ja dla ciebie pieniądze mam, ale zapomniałem ci przywieźć.
Chodź, chodź, patrzymy.
Czy niestety.
Nie, nie, ja zawsze się spóźniam. <laughs> Nie dlatego, że na gotowe, zaraz pomogę.
Patrz, kurczę.
Ale morsowanie nie polega na jeżdżeniu na łyżwach czy na nartach.
Ale ja się tak rozgrzewam przed morsowaniem.
Siema Wojtuś, siema Kopala! Jak ty wyrosłeś, Boże!
Jak cegła! Rozgrzany jak pies! Muszę mieć! Muszę ją mieć! Jak cegła! Rozgrzany jak pies! Muszę mieć! Muszę ją mieć!